Więc siemanko, witam serdecznie po dwóch meczach. Jednego w Bundeslidze, wczorajszym meczu z Celticiem. Najpierw zrobimy materiał po meczu podsumowującym mecz z Werderem Brema, jak i po dwudziestej pierwszej kolejce Bundesligi. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale pierwszym z raperem i na moim drugim kanale osobnym. Jakie były wyniki dwudziestej pierwszej kolejki Bundesligi? Już Wam mówię. Lipsk, Sankt Pauli dwa do zera, dwa do zera Lipsk wygrał, Kiel, VfL Bochum dwa dwa, Borussia Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt jeden jeden, Mainz, Augsburg zero zero, Dortmund u siebie przegrał znowu po raz kolejny ze Stuttgart dwa do jednego. Dalej Freiburg pokonał Heidenheim jeden do zera, Hoffenheim przegrał z Union Berlin cztery do zera i Wolfsburg Bayer Leverkusen zero do zera. Teraz przechodzimy do meczu, który nas interesuje, Bayern, Bayern Werder Brema. Skład Bayernu na ten mecz: Neuer, Guerreiro, Kim, Upamecano, Boey, Pawlowicz, Kimmich, Olise, Musiala, Coman, Harry Kane. Ławka rezerwowych: Dier, Goretzka, Laimer, Mik, Majki, Müller, Sane, Stanisic, Urbig, Widowicz. Nie zagrali Davies, Gnabry z powodu urazu, Ito oraz Perez. Goście z Bremy w bramce Zetter, Pieper, Veljković, Jung, Kohn, Lynen, Weiser, który kiedyś w Bayernie grał, Steig, Grüll, Ducksch, Niemach. Ławka rezerwowych Agu, Alvero, Andre Silva, który został wypożyczony z Lipska do końca tego sezonu, Backhaus, Burke, Kowicz, Kabore, Steegmans. Nie zagrali z powodu urazu Bittencourt, Fiedl, Malatini, Schmidt, Stark, Top. Ostatecznie mecz na Allianz Arena zakończył się wynikiem dla Bayernu wygraną trzy do zera. Pierwsza połowa. Werder przyjechał tylko do Monachium się bronić, nie atakował za wiele. W pięćdziesiątej szóstej minucie Harry Kane strzelił rzutu karnego na jeden do zera. Po wejściu Sane w osiemdziesiątej drugiej strzelił Sane po asyście Laimera i w doliczonym czasie dziewięćdziesiąt plus siedem w ostatniej minucie rzutu karnego strzelił znowu Harry Kane. Dwa gole i tak to się wszystko prezentowało w tabeli. Bayern pięćdziesiąt cztery punkty, Bayer Leverkusen czterdzieści sześć. Te zespoły zmierzą się już w najbliższą sobotę na Bayer Arena w Leverkusen o osiemnastej trzydzieści. Później za tydzień przyjeżdża do Monachium Eintracht Frankfurt. Przypominam, w pierwszym meczu we Frankfurcie był remis trzy do trzech. Teraz będziemy chcieli wygrać. Eintracht Frankfurt wypożyczył, przepraszam, kupił Michy'a Batshuayiego za Marmousha, który odszedł do Manchesteru City. Na czwartym miejscu Lipsk, na piątym Stuttgart, na szóstym Freiburg, szesnasty Heidenheim, czternaście punktów, siedemnasty Kiel, osiemnasty Bochum.
Strzelcy Harry Kane dwadzieścia siedem goli, na trzecim Patryk Schick. Tak to się wszystko prezentuje. I już w następnej kolejce już się zmierzam, już wam mówię kto z kim. A więc w następnej kolejce Augsburg, Lipsk, Union Gladbach, Bochum, Dortmund, Sankt Pauli, Freiburg, Stuttgart, Wolfsburg, Bayer Leverkusen, Bayern Monachium, Werder Brema, Hoffenheim, Eintracht Frankfurt, Kiel, Heidenheim, Mainz. Tak to się wszystko prezentowało. Bardzo ciężki mecz mamy na wyjeździe, ale to podsumowanie będzie już w następnym tygodniu. Teraz jeszcze przechodzimy do tego podsumowania meczu z Werderem Brema. Żółtą kartkę dostał Goretzka w osiemdziesiątej czwartej minucie. W siedemdziesiątej trzeciej pierwsza zmiana, Laimer zamienił Boja. W osiemdziesiątej pierwszej dwie zmiany, Goretzka zmienił Pawlowicza, Sane Komana i w dziesiątej minucie Stanisic Guerreiro. Raz, dwa, trzy, cztery zmiany prowadził Kompany. Nie zagrali Dyer, nie zagrał młody Miki, Thomas Müller, bramkarz Urbicz i ściągnięty z wypożyczenia z miejsca Tela Gabriel Widowicz. Stawiam ocenę od razu, Neuerowi dam sześć, Guerreiro siedem, Kimowi sześć, Upamecano siedem, Bojowi siedem, Kimmichowi dam osiem i pół, Pawlowicz dostanie ode mnie siedem przecinek siedem, Musiali dam siedem i pół, Olise osiem, Harry'emu Kane'owi osiem i pół. Zmiennikom Laimerowi dam siedem, Goretzka, Sane i Stanisic grali krótko, nie dostaną oceny. Pierwsza połowa w wykonaniu Bayernu, jakby to powiedzieć, taka trochę ociężała, ospała. Mieliśmy dużo sytuacji. Werder postawił autobus. Gdy do Monachium przyjeżdżają zespoły i się bronią, Bayern nie potrafi po prostu zamienić tego wszystkiego na gole. Po prostu później zespół się czuje taki jakiś sparaliżowany, nie potrafi po prostu e, zamienić tych akcji stworzonych na gole. Po prostu wiele rzeczy mi się nie podoba. Bayern czasami gra taką nudną piłkę, że po prostu tylko oczy zamknąć i spać, albo otworzyć na przykład jedno piwo, później drugie piwo, zagryźć chipsem i nie będzie bramki. Ech, nie wiem, co już to mówić o tych meczach Bayernu, ale dużo rzeczy mi się nie podoba. Jak ten Kompany ćwiczy ten zespół.
Po prostu czasami zespół nie potrafi dobrej akcji stworzyć, zamienić na gola. To już nie ten Bayern jest co kiedyś. Co dawniej za, yy, za kadencji Juppa Heynckesa potrafiliśmy bardzo, bardzo niszczyć przeciwnika, dobijać na przykład siedem do zera czy sześć do zera. A teraz po prostu tak męczymy tą piłkę, że to się po prostu w głowie nie mieści. Jak my to nieraz dziwnie gramy. Po prostu czasem brak słów. Podsumowując, mamy lidera, jedziemy teraz na trudny teren do Bayer Leverkusen. Tam nie będzie łatwo, tam nie będzie spacerku, bo Bayer Leverkusen będzie chciał nas wygrać. W tamtym sezonie żeśmy tam przegrali trzy do zera. Tam, w tym sezonie już też nie będzie łatwo. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie potrafimy wygrać z Bayerem Leverkusen. W tym sezonie też remis, remis na Allianz Arena jeden jeden we wrześniu. W Pucharze Niemiec przyjeżdża znowu Leverkusen drugi raz do Monachium. Odpadamy, przegrywamy jeden do zera i jest po ptokach. Także moi drodzy, tak to się wszystko prezentuje. Kto chodzi na mecze Bayernu Monachium, to wie, że czasem ten zespół tak daje po ptokach, że czasem, czasem po prostu szkoda oglądać, szkoda nerwów. Kto typuje, kto to widzi, jak ten Bayern gra. Po prostu ech, nie wiem, czy ten zespół nie ma energii, czy ten zespół się wypalił, ale zobaczymy do końca sezonu. Jeszcze jest dużo, dużo spotkań. Po sezonie są klubowe Mistrzostwa Świata, też będzie dużo grania, ale na razie Bayern Monachium nie prezentuje tej formy, co prezentował czy w tamtym roku, czy jeszcze wcześniej. Po prostu zespół nie gra na miarę oczekiwań, jakie kibic Bayernu Monachium by oczekiwał. To już mówią eksperci na kanale sportowym, czy Marcin Bożeński, czy inni, kto kibicuje temu klubowi. Po prostu na ten moment nie jesteśmy faworytem w Lidze Mistrzów. Majstra w Bundeslidze na pewno odzyskamy, jeśli będziemy wygrywać dalej, ale tak jak mówiłem, na Ligę Mistrzów jest inna motywacja, na, na Bundesligę jest inna motywacja, ale tak jak mówiłem na ostatnich moich materiałach, zespół chyba się wypalił, albo po prostu nie potrafił dźwignąć gry, ale to wszystko i całe podsumowanie sezonu zrobię.
Zrobię pod koniec maja. To wszystko powiem, wszystko jak to było w danym sezonie, w danych rozgrywkach. Ten vlog dostaniecie i to wszystko powiem, jak to wszystko funkcjonowało. Transfery. Zobaczymy po sezonie, kto odejdzie. Ma odejść prawdopodobnie Gnabry. Czy Coman odejdzie, to prawdopodobnie tak się stanie. Kupcie w końcu jakichś dobrych zawodników. Nie kupujcie tylko ciągle bramkarzy. Kupiliście Urbiga, dobrze, wszystko ładnie, pięknie. Teraz kupcie jakiegoś skrzydłowego, kupcie jakąś alternatywę, jakiegoś napastnika dla Harry'ego Kane'a, zastępcę. Gdy jest kontuzjowany Harry, to wstawiacie Thomasa Müllera. Thomas Müller już nie ma tej formy co kiedyś, to już jest gracz, który ma już swój wiek. Co osiągnął w Bayernie, w reprezentacji Niemiec to osiągnął. Teraz po prostu musi wejść do zespołu młoda krew, jak to wstawia na przykład Barcelona, czy Real Madryt, czy inne zespoły z Premier League, czy włoskie zespoły, czy inne z Belgii, czy tak dalej, i tak dalej. Po prostu zróbcie transfery jak się należy, bo czasem to się po prostu żygać chce i płakać, jak ten klub nieraz idzie do ruiny czy do dziadostwa. I zawsze pod każdym moim vlogiem piszcie zawsze komentarze, co wy o tym wszystkim sądzicie, co po każdym meczu Bayern pokazuje. Zawsze lajkujcie, piszcie w komentarzach, bo po prostu czasem ten Bayern mnie tak denerwuje, że nie macie nawet pojęcia, jak to wszystko funkcjonuje, ale ja z tym klubem jestem na zawsze na dobrej nazwę Mia Samia Pagmas Forever Number One, jak to zawsze mówią Hiszpany. Vamos do akcji, vamos, vamos, jeszcze raz, vamos. Ratujmy jeszcze ten sezon w Lidze Mistrzów, nie widzę nas jako faworytów. Jeśli przejdziemy Celtic Glasgow, to mam nadzieję, że w drugiej, następnej rundzie już też nie będzie jakichś takich, nie będzie schodów, czyli nie będzie spacerku i nie będzie, jakby to powiedzieć, nie będzie, nie będziemy faworytem, faworytem. Czy w meczu z Bayer Leverkusen, który, na którego może trafić to w następnej rundzie Ligi Mistrzów, czy na Atletico Madryt. Bo jeśli trafimy na Atletico Madryt, to bardzo, bardzo już może być ciężko. Ale najpierw przejdźmy Celtic w dwumeczu, a później będziemy się zastanawiać, jak to pójdzie dalej. I pamiętajcie zawsze subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry, łapka. I dziękuję jeszcze raz za te wszystkie trzydzieści sześć subskrypcji na pierwszym kanale z raperem i na drugim kanale dziewięć subskrypcji. Zapowiedź meczy macie na Bayer Leverkusen już dostaliście zapowiedź, na Celtic Rewanż też.
Na ten pierwszy mecz, na ten drugi mecz i na mecz z Eintrachtem Frankfurt. Gdy z Eintrachtem Frankfurt Bayern zagra mecz, to wrzucę kolejne zapowiedzi, bo będziemy jeszcze grać końcem tego miesiąca, jeszcze będziemy grać a dwudziestego chyba, poniedziałek, wtorek, środa, dwudziestego ósmego lutego będziemy grać z VfB Stuttgart na wyjeździe i później już w marcu ósmego z VfL Bochum. Także ludzie kochani, tak to się wszystko prezentuje. Kończę zaraz ten materiał, robię następny vlog, podsumowanie po wczorajszym meczu z Celticiem Glasgow, co się tam wydarzyło. Bo się trochę wydarzyło, czy Bayern wygrał, czy przegrał, czy zremisował, czy się znowu skompromitował. Dowiecie się już to za chwilę. Zaraz zrobię ten vlog, także mordy, trzymajcie się zawsze. Pagmas, Mia Samia, forever number one. Całujemy ten klub, zawsze z nimi na dobre i na złe. Mia Samia, do przodu. Z fartem. Żółwik, piąteczka, cześć.